Ty, Janusz, dostałem wyzwanie. A jakie kurwa wyzwanie? Seriala oglądają, mój ulubiony leci. O, Ferdek i Halinka. No ale to jest wyzwanie na głowie stawanie. A no to idź i stań. Co masz za problem? W ogóle Rysiek dzisiaj przyjeżdża w odwiedziny do rodziny. To nie jest tak łatwo stać na głowie, co ty, Janusz? A może z palcem w dupie. Chodź i pokażę. No to dawaj. I raz, a zresztą kurwa, sam se stawaj. He, bo nie umiesz. Ale to ciebie wyeliminowali. Ja jestem stary dziad, nie będę tu fikołków po nocy robił, kurwa. O, o! O, siema szwagier! Co wy tak tu debatujecie? O, siema Rysie, kopę lat, kopę lat. A tu młody na głowie nie umie stanąć, a wyzwanie dostał. Na głowie to ja z palcem w dupie stawałem. Ta, to poka. No do patera. Szwagier, coś ci kurwa odjebał. Kurwa Janusz, dzwoń po 0700. Paula, Paula, wyłącz to.